Jak nie widzieliście, to wam jeszcze pokażę. Bo dostałem wydzierganego, zrobionego maskotkę dostałem Jonziego. Ta maskotka, zobaczcie, to jest po prostu niesamowite. Patrz, patrz, patrz jak to wygląda, nie? Patrz jak to wygląda. Jakie to jest piękne. A propos bobrów, to coś bym wam powiedział, ale jeszcze wam nie powiem.
Gdy bobry zostaną zaatakowane, nie odpowiadają agresją. Budują za to tamy i radują oczy rozpaczą swoich wrogów, którzy tracą w powodziach całe dobytki i życia.
Czy jest książka, która wpłynęła na twoje życie, zmieniła twoje postrzeganie świata? Jeśli tak, to proszę o tytuł, autora, krótki opis, dlaczego tak się stało. Oczywiście oprócz twojej własnej twórczości, żeby nie było tak łatwo. To była książka Pierwszy i jedyny Stanif Dana Abnetta. To była książka w uniwersum Warhammera 40 000. To jest książka dotycząca perypetiów regimentu Gwardii Imperialnej walczącego z siłami chaosu. Ta książka urzekła mnie przede wszystkim dlatego, że to była pierwsza książka, taka gruba kniga 300 stron, którą przeczytałem dla przyjemności, dla własnej przyjemności, która pokazała mi i udowodniła, że można czytać książki dla zabawy, dla rozrywki. Do tej pory wspominam tą książkę, jak się mnie ludzie pytają o top książek, które przeczytałeś i w ogóle, to ja zawsze mówię pierwszy i jedyny Stanif Dana Abnetta. Pomijając fakt, że to jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobra książka, zwłaszcza jeśli chodzi o uniwersum Warhammera 40 000. Czy masz jakieś projekty, na przykład książki, opowiadania, które po jakimś czasie porzuciłeś i nie zamierzasz do nich wracać? Kurczę, mam dużo takich projektów. Przykładowo, no takim projektem była książka Dziennik porzuconego faceta. Gdzieś tam ona się bajgla na komputerze, to jest taka, bym powiedział, męska wersja dziennika Bridget Jones. Ona ma chyba 380 tysięcy znaków, więc jest całkowicie napisana książka, ale gdzieś tam po rozmowie z beta readerami doszliśmy do wniosku, że ta książka jest gdzieś tam kiepska, to znaczy ma potencjał, ale wymaga naprawdę dużo pracy. No i jest pytanie, czy lepiej napisać nową książkę, czy po prostu, czy inwestować tutaj warto czas. Innym takim projektem książkowym było Polowanie na Świętego Grala i dużo oglądałem wtedy Fate Zero i wpadłem na pomysł takiego polowania na Świętego Grala. Pomysł mi się bardzo podobał, tylko tam była sześciostronna narracja z każdego bohatera i to było piekielnie ciężkie do przygotowania i też porzuciłem ten projekt właściwie chyba po dwóch rozdziałach. Miałem książkę Zrozum Gracza, jeśli dobrze pamiętam. I to był taki komputerowy ćpun 2, troszeczkę jak taka pomoc, jak ten gracz ma się odnaleźć od takiego społecznego odszczepieńca na normalną, można powiedzieć, jednostkę społeczną. Miałem książkę pod tytułem Pedał i to była książka dotycząca dyskryminacji homoseksualistów i jednocześnie dyskryminacji heteroseksualistów w środowisku homoseksualnym, bo coś takiego również istnieje. Chciałem właśnie napisać taką książkę o człowieku heteroseksualnym wchodzącym do środowiska homoseksualnego, jak on się w tym wszystkim odnajduje i z czym się jednocześnie zmaga. I też to gdzieś tam odpuściłem, przede wszystkim dlatego, że bałem się, że nie udźwignę tego tematu. Bałem się, że będą z tym potężne kontrowersje, bo nie ukrywajmy, byłyby z tym potężne kontrowersje. No z książek to tak tyle, więc mogę śmiało powiedzieć, nie jestem jakimś geniuszem, co czego dotknie się, to zamienia w złoto. Więc te pomysły też potrafiły gdzieś tam się zacząć i gdzieś tam się po prostu wypalić. Czy masz jakieś zwierzę albo jakie chciałbyś mieć? Może też podgrzać atmosferę i powiedzieć, co wolisz, kota czy psa? Burza w komentarzach gwarantowana. Ale jakbym miał mieć jakiegoś jeszcze zwierzaka, to chciałbym mieć kapibarę. Gigantyczna 40-kilogramowa świnka morska. No to jest coś, co po prostu chciałbym mieć. Jesteś nocnym markiem, czy raczej skowronkiem? Raczej jestem skowronkiem. Wolę wstać rano i od rana pracować. No teraz na przykład moja dziewczyna idzie do pracy o 7, to już wychodzi z domu, więc o 6 mniej więcej wstajemy. Więc ja o 6 się budzę, 7 jestem już przy komputerze, już zaczynam pracę i pracuję do godziny 15, wtedy bardzo jestem dość produktywny. Lubię popracować sobie wieczorem, ale to w godzinach takich 19-22. Absolutnie nie jestem typem gościa, który będzie zarywał noce i pisał po nocach. Aczkolwiek robiąc maraton z marzycielami, bo marzyciele robią maratony sobie, to potrafiłem pisać do 2 w nocy właściwie, więc to również jak najbardziej jest fajna metoda pracy. Ale ja raczej jestem skowronkiem. Opisz czynność, której najbardziej nie lubisz podczas pisania książek i dlaczego. Najgorszą czynnością jest oczywiście prowadzenie drugiego draftu, czyli moment, kiedy już mamy tą książkę, już wprowadziliśmy jakieś tam poprawki, pierwsze, drugie i widzimy, że coś naprawdę zgrzyta, że coś jest nielogiczne i widzimy to, że to jest nielogiczne i teraz trzeba wymyśleć całe obejście, całej fabuły dookoła, żeby wpasować się dalej w te tory. I to jest piekielnie ciężkie. Ja bym to porównał na przykład do City Skyline, jak próbujesz rondo sobie dobrze ustawić i dróżkę tam jeszcze podprowadzić i nie możesz trafić, no to jest frustrujące i tutaj również w pracy pisarskiej to również jest frustrujące. Nie lubię też spędzać czasu na researchu, bo chociaż wiem, że research jest bardzo ważny, to ja jednak lubię klepać znaki i jak klepię znaki, to czuję taką siłę sprawczą, że jednak coś zrobiłem w kierunku tej książki, a jak po prostu dokształcałem się, to To tak tego nie czuję, nie? Więc tego researchu to też za bardzo nie lubię, aczkolwiek no wiem, że jest no niezbędny w wielu przypadkach. Czy miewasz chwilę zwątpienia, kiedy kompletnie nie wierzysz we własne możliwości, w to, co piszesz? Ja nie mam takich momentów, że nie wiem, czy to zostanie ukończone, nie wiem, czy to zostanie wydane. Ja się nie zastanawiam, czy to zostanie wydane. Ja się zastanawiam, kto to wyda. Albo nie, czy ja ukończę książkę, tylko kiedy ja ukończę tą książkę. Ja nie biorę w ogóle pod uwagę na tym etapie, że ja mogę poświęcić czas na tekst 100-120 tysięcy znaków i ten tekst nie zostanie ukończony. Więc na obecną chwilę określiłbym, że mam absolutnie tytaniczną pewność siebie co do swojej etyki zawodowej i tego, co robię. Ale oczywiście były sytuacje, w których wątpiłem w swoje umiejętności, w których wątpiłem w to, że kiedykolwiek skończę pracę. Miałem taką sytuację już na studiach, że myślałem, że się oszukuję, że myślałem, że nigdy mi się nie uda, że będę zawsze takim, wiecie, takim pisarzem języka polskiego, który kiedyś chciał pisać, ale nigdy nie ukończył książki i potem wszystkim powtarzał, że no nie udało się. Po prostu. I gdzieś tam dłubię teksty po godzinach i nic z tego zasadniczo nie ma, a rodzina tylko kiwa głową, poklepuje, pogładzi, że coś tam z tego wiemy, wiemy, że się starasz. Bałem się czegoś takiego, ale zawsze sobie powtarzałem, że nie możesz zrezygnować, bo jeszcze nie pokazałeś tym ludziom, nie możesz zrezygnować, bo poświęciłeś za dużo czasu, za dużo swojego życia, za dużo krwi, łez i potu, żeby teraz nie dostać nic w zamian. Domagam się zapłaty, domagam się dostać swoją część i będę przy tej pracy tak długo siedział, aż dostanę to, czego chcę. Choć nauczę się, wyciągnę wnioski i będę szedł naprzód. I to mnie zawsze motywowało, jeśli chodzi o pracę. Na co przeznaczyłbyś bardzo dużą wygraną na loterii? Zastanawiałem się kiedyś nad tym, co by było, jakbym wygrał 10 milionów złotych i zdałem sobie sprawę, że w moim życiu nie zmieniłoby się właściwie nic. Jakbym teraz, załóżmy, wygrał 10 milionów złotych, no to różnica mojego życia by była taka, że nie wiem, byłby lepszy obraz na kamerce, ale Lumix i tak nagrywa w jakości fenomenalnej, więc nie wiem, czy bym zmienił. Miałbym może lepszy mikrofon, jakiegoś mikroporty Sennheisera, jakieś lepsze lampy, może jakieś super tło z książkami. Strefa czytacza ma fajne tło i też bym chciał mieć takie tło kiedyś, takie zebrać duży regał książek i mieć coś takiego. Nie wiem, kupiłbym sobie dom, kupiłbym sobie samochód i zdaję sobie sprawę, że nie zmieniłoby się to moje życie. Ja dalej malowałbym figurki, dalej pisałbym książki, dalej jeździłbym na spotkania autorskie, bo tu nie chodzi nawet o pieniądze. Ja lubię spotkania autorskie, ja lubię jeździć na spotkania autorskie, lubię rozmawiać z tymi ludźmi. Po to piszę książki, żeby potem złapać tą książkę i powiedzieć: hej, patrz, napisałem książkę, nie? I co? Kupiłbym sobie złotego laptopa, żeby mieć prestiż albo złotą kamerę, chodziłbym w swetrach z próchnika albo coś podobnego. Robiłbym dosłownie to samo, ale na większym prestiżu, podejrzewam, po prostu. Wygrana na loterii naprawdę nie wpłynęłaby na moje życie jakoś tam znacząco. Co jest twoim największym marzeniem niezwiązanym z pisaniem? Kurczę, trudno powiedzieć, bo ja zrealizowałem swoje marzenia. Zawsze chciałem pisać, zawsze chciałem nagrywać YouTube, zawsze chciałem usłyszeć, jak ludzie rozmawiają o mojej twórczości. To były moje marzenia. Czy ja mam jeszcze jakieś marzenie? Nie wiem, chciałbym kupić sobie figurkę Tytana klasy Warlord. To wszystko właściwie. Nie wiem, chciałbym mieć ładny dom. Chciałbym mieszkać tam ze swoją dziewczyną i mieć koty, może jakieś dzieci, sadzić drzewo, te sprawy. Ja zrobiłem to, co chciałem i teraz obudowuję to marzenie jeszcze wyżej. Chciałem zostać pisarzem i teraz chciałbym zostać większym pisarzem. Chciałbym napisać więcej książek. Chciałbym zrobić karierę większą. Zobaczyć ekranizację książki swojej jakiejś. I to jest to, co chodzi mi gdzieś tam w duszy, nie? Czy czytasz coś z innych gatunków niż sam piszesz, na przykład kryminały, powieści obyczajowe i biografie? Zasadniczo ja obecnie bardzo mało książek czytam w ogóle i to muszę się przyznać, bo tak jak zawsze radzę, czytajcie książki, tak. Tylko ja jestem na takim etapie, że kiedy piszę 15-18 tysięcy znaków dziennie, to jestem tak przesycony tekstem, że mi się nie chce nawet czytać dla przyjemności. Ja czytam dużo mang, dużo mang kupuję, dużo mang czytam, ale poza nimi to tak nieszczególnie. No teraz kupiłem sobie książkę Miłoszewskiego, Kwestia ceny, i zbieram się do niej od 3 tygodni, jakoś się zebrać nie mogę. Ale wychodzi nowy tom Atak Tytanów i wiem, że ten tom przeczytam w godzinę, jak go tylko kupię. Najlepszy według Ciebie autor, autorka literatury niefantastycznej i dlaczego on, ona? No najlepszą autorką, tak bym bez mydła powiedział, jest dla mnie Beata Majewska. Beata Majewska jest dla mnie niesamowitą osobą, to jest kobieta dynamit, która z jednej strony, można powiedzieć, pisze obyczajówkę, taką romansę, troszeczkę erotyki, ale obyczajówkę i byśmy powiedzieli, haha, prosta literatura i w ogóle, ale ta kobieta tak fenomenalnie umie w promocję, tak fenomenalnie umie w książki, tak potrafi rozmawiać z czytelnikami, ma taką energię i taką etykę pracy, że to jest dla mnie gdzieś wyznacznik po prostu jakości. I jak ta kobieta mówi, że ona w tydzień pisze 70 tysięcy znaków, to ja sobie za cel stawiam, napiszę 80 tysięcy znaków, bo to jest mój mentor i ja chcę dorównać i przewyższyć go wręcz. To jest taka autorka, którą bym na pewno polecił obserwować też. Jeżeli Chcecie się dowiedzieć, jaką jakość powinien wprowadzać autor nie tylko do swojej twórczości, bo ona książki pisze naprawdę fajne, i nie tylko do swojej twórczości, ale jednocześnie wokół siebie, to polecam serdecznie naprawdę Beatę Majewską. Czy działasz na zasadzie specjalizacji w książkach, to znaczy jeździsz po szkołach, twoimi słuchaczami są głównie bardzo młodzi ludzie, około podstawówki, a więc czy książki pokroju Kosmiczne Bobry i współpraca z Jaguarem to działanie pod tą właśnie publiczność, a z drugiej strony książki o uzależnieniach przy okazji kierowane są do nauczycieli i rodziców. Zauważasz, że to się sprawdza. Nie wiem, czy miałem taką rozkminę, że te książki dla jednego odbiorcy, te książki dla drugiego odbiorcy. No w sumie erotyk jak piszę w tym momencie, no to erotyku nie kieruję do tych samych czytelników, co Kosmiczne Bobry na przykład. Aczkolwiek mogą się pokryć, bo Kosmiczne Bobry czytają też ludzie dorośli, prawda? Oczywiście gdzieś tam to by się pokrywało, że Jaguar jest w stanie wydać Złotą Rybkę w szambie, czyli mój poradnik, jest w stanie wydać Kosmiczne Bobry, czy inną fantastykę, Liceum Ogólnomagiczne. Podejrzewam, że erotyk też by dali radę wydać, dlatego że Jaguar też wydaje całkiem sporo obyczajek i takich pikantniejszych rzeczy. Ja też na spotkaniach, jak mam konkretne spotkania, to tak do końca nie łączę wszystkich książek, no bo za chwilę mi się to bardzo mocno rozwarstwi. Nie wyobrażam sobie iść na spotkanie do podstawówki, mam 12-13-latków na sali i wyciągam zarówno komputerowego ćpuna, wyciągam Kosmiczne Bobry, wyciągam Liceum Ogólnomagiczne, potem jeszcze thriller, potem jeszcze erotyk. Raczej będę układać to pod konkretnego czytelnika, chyba że będę miał spotkanie wieczorne, to wtedy wyciągam wszystko, patrz ta, łapta, bierz ta, kupuj ta i czytaj ta. Tyle ode mnie, kochani, jeżeli podoba wam się to, co robię, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i oczywiście kupujcie moje książki. Z mojej strony to wszystko i jak zawsze, moi kochani, na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.